Czyś stukał kiedy we wrota drżące w wieczór lipcowy, by cię straszyły na wznak leżące umarłych głowy? Czyś szukał kiedy wody święconej w klasztornej wnęce, której nie znajdą na krzyż złożone umarłych ręce? A to mógł ślad być. Ścieżka niewielka, cichutka droga, by świat odrzucić i spojrzeć w oczy swojego Boga. Ksiądz Jan Twardowski. Czyś dotknął kiedy krzyża, czując jego ból i cierpienie, co łzami spłynęło po policzkach? Czyś poszedł kiedy drogą zapomnianą, duszę sadzając na ramieniu, by na jej końcu spotkać Jego? Czyś ukląkł choćby na jedno kolano i sercem czystym powiedział drzewom: wierzę? Przemek Trenk. Żeby nam ktoś wreszcie nawymyślał, oburzył się na nas, zezłościł. Serce zmęczone kochaniem daj czasem odpocząć miłości. Ksiądz Jan Twardowski. Żeby nam ktoś wreszcie powiedział prawdę o nas samych. Żeby zajrzał słowem w głąb naszych dusz. Żeby ktoś nam w końcu myśli wygładził pogniecione codziennością. Duszo, zmęczona poszukiwaniem Boga, spocznij w cieniu smukłej topoli. Daj odpocząć stróżom. Przemek Trenk.
Czytał Bogdan Dmowski z Wuppertalu. Twórczość przedstawiona w witrynie internetowej Kształty Słów, a czytana podczas spotkań w 10. rocznicę śmierci księdza Jana Jakuba Twardowskiego w Belgii. Z inicjatywy i skompletowanych materiałów od spadkobierczyni pani Aleksandry Iwanowskiej i Wirtualia Art.